Hej, siemano, witam was w 12. odcinku z FIFA, z EA FC Mobile 24. Długa przerwa na kanale, chyba 3 tygodnie. Było spowodowane tym, no, że za bardzo nie miałem czasu, a także no, trochę też się nie chciało. Postanowiłem, że w tygodniu będzie tak gdzieś no max 4 odcinki w tygodniu. Dajmy na to poniedziałki, środy, piątki, soboty. Wraca z FIFA Mobile. Zacznijmy od składu, bo się dużo zmieniło. Zaczniemy od bramki. Obecnie Thibaut Courtois. Takie statystyki. Lewa obrona Capdevila. Heroes z nowego eventu. Prawa obrona Zanetti. Takie statystyki. Obrona Cannavaro, który wydaje mi się, że on będzie pierwszym do zmiany i zmienia go na jakiegoś typa, jakiegoś koksa. Zaraz wam pokażę, nad tym się zastanawiam. Bo z Cannavaro to już orwałem trochę potyka. Dalej Ruben Dias. Dalej Rodri 97, którego kupiłem za 85 milionów. Ogólnie to jest gites. Dalej Scholes. Te 3 na 3 trochę boli. No ale no. Dalej Toni Kroos 93. Na razie go nie zmieniam. CF Eusebio. Gram nim od początku edycji. Dalej Diego Jota. Odebrany z tego nowego eventu. Mi się ogólnie dobrze gra tą Jotą. Garrincha no. Też od dość dawna nim. Kiedyś kosztował niedawno jeszcze, nie wiem, tydzień temu, 80 baniek. Obecnie to 34 z kawałkiem. 96 bite.
No. Jeśli macie 96 plus overalla, to zapraszam do tej ligi. 96 wymagane. Dobra, lecimy dalej. Tutaj od Zidana, no, odblokowałem czwartą zakładkę, która będzie 10 tysięcy gemów. Jak to zrobię, to będę miał 33 gemy. Oczywiście wybieram matoty. Może to zagram sobie. Przejdę sobie dalej do questów. Do challenge moda. Tutaj w weekendy jest taki challenge mode. 88 plus. Jeżeli no, gówno z tego leci, no ale zawsze coś. No, tak poza tym to było tutaj. Mystery Signings. Tu też się nic nie dzieje. Cały czas to samo. No i nowy, to nie, czy on nowy, to nie. Ale naprawdę dość fajny. To zagram sobie dwa skill game'y. No, sporo czasu nie było. No, dużo na głowie miałem, też się nie chciało. Jakby patrząc na to, że od dłuższego czasu subów nie przybywało, trochę się też odechciało. Ale możliwe, że wrócę. No. Toty prawdopodobnie 18 albo 25 stycznia. Już teraz dokładnie nie pamiętam. Ale 18 albo 25. Toty będą. Mam nadzieję, że EA się bardziej postara z tym toty, a nie rok, tak jak rok temu, które było. Rok temu było najgorsze toty w historii. No gorzej tego się zbudować nie dało, eventu. No i tutaj no. Plansza, ja zrobiłem 28 okrążeń na razie. Które tam rzeczy pozdobywałem. Ale teraz po prostu myślę, że będę zbierał toty. Bo jest zawsze co event główny można punkty przerzucić na nowy event. Jak liczyłem, już około 600 tu zbieram tych punktów. Tutaj no o 11 będzie można dobrać nagrodę. Raczej odbiorę aż rano. Tylko to odebrałem. I którą tutaj jest ta zakładka. Jak zrobicie 5 na 5, odblokują się wam sweterki, które zaraz wam pokażę, co one dają. Zostały już tylko te karty. Zrobię poza odcinkiem.
To Di Maria ogólnie. Mnie no interesuje dosyć. Zagranicze, no jak on jest w chuj drogi. A że zbieram na obroń, na CB. Ogólnie, jak ten Wijnaldum się stoczył. Jeszcze niedawno Liverpool, wysoka forma. A teraz to gówno reprezentuje. Swoją drogą. Kupiłem pasa. Dałem od tyle, nie daj tego tu. No i prawdopodobnie tutaj znowu kupię pasa. Bo jeszcze nie zostało tego pasa. Czyli tyle eventu. Tutaj nic ciekawego za bardzo nie ma. Division Rivals. Praktycznie już wszystko odebrałem tutaj. Czy to jest do Division Rivals w sumie. Legendary wczoraj wbiłem z powrotem. Bo już raz miałem. Tylko że to co refresh cofa jakby dywizję niżej. WC1 spróbuję L2 może się uda. 9 dni. Może być ciężko, no. Tego Chapter 6 już nie opłaca grać. To gówno jest, szczerze. O, i tutaj potrzebne wam te stroje. Jeśli odbierzecie 5, to będziecie mogli te gemy odbierać, no.
Of new ways that I Oh well, it's too late. My
W sumie to tylko 2,5 tysiąca.
My neck breaks.
Czyli dupa.
Self-sabotage.
W sumie pyknę się Division Rivals. To paczkę 65 będę mógł otworzyć. No pyknę, ale muszę wygrać.
Now I'm gelatin.
Jaka to zależność?
Possessor. The world is burning. I got
Jakieś kółeczko. Nie to. Tak sobie puszczę.
Gonna bleach my eyebrows, change my name.
Rywal gorszy widzę. Jednak już nie raz przegrałem z niższym overallem. No Minecraft myślę, że będzie. To zwykła seria poniedziałek. Myślę, że trochę to pozmieniam może. Żeby te strony w końcu skończyć. To ja może poniedziałki zwykła seria, a w soboty co dni? Dajcie znać w komentarzach, czy odpowiada wam to, czy też nie. Mam nadzieję, że uda się to wygrać. Kuźwa. Nie chcę tego przegrać.
Gościu widać, że kupował tego pasa. Jak się nazywa? Kapitana. Tego eventu kapitanu. Z kapitanami. Ma te logo animację. To logo premium. I chyba będzie porażka, kuźwa. Chociaż nie wiem. Remis, nie jest najgorzej. Ile czas? Myślę, że w związku z tym, że dawno mnie nie było, zrobię trochę dłuższy odcinek, z 15 minut może. Ten rywal ciężejszy. Ogólnie strasznie nie znoszę tego stadionu Olimpiku. Ogólnie mogliby jakieś nowe stadiony dodać w tej gry. Nie kurwa cały czas te same. Od 2 lat. A się srać chce. A to, żeby dodać nowy stadion, to nie jest kuźwa kłopotem. Bo w normalnej konsolowej wersji tam jest w pizdu tych stadionów. A tu to jest dupa z tymi stadionami. Tak szczerze. Ogólnie najbardziej niekumane inne rzeczy. Te debile zrobili całkowity reset. Wszystkie loga pousuwali, stroje, wszystko wyjebali. A kurwa niku nie można zmienić. Tak mnie to kurwa no irytuje. Logo ten nick ustawiałem w 2017 roku. I kurwa mam chcę to zmienić, ale kurwa się nie da. Mogliby to zrobić. Chociaż raz w edycji, żeby można było logo nick zmienić. To kurwa nie. Nawet nie rozumiem. Jakby to miało jakieś to, kurwa zastosowanie, żeby to można się było znaleźć w następnych edycjach, a to kurwa nie, i tak wszystko ci resetuje. Znajomych. Więc to gówno daje, czy można zmienić nick, czy nie. Nie wiem. Że oni z tym zmianą nicku robią problem. Serio. Tylko problemy ludziom robią. Chujce.
Zaraz wrócę, tylko te reklamy trzeba obejrzeć. Dwie.
Osiągnąć swoje cele językowe.
No. Może i nagrywa codziennie.
Dzięki krótkim, ciekawym lekcjom, które możesz wykonywać w dowolnym czasie i miejscu, robienie postępów każdego dnia jest łatwiejsze niż kiedykolwiek.
Ja bym miał kurwa wyświetlenia. A to, że nie. Mam po 100 wyświetleń na odcinek. To mi się kurwa nie opłaca codziennie nagrywać.
Pobierz aplikację językową numer 1 na świecie.
Bo codziennie odcinek był. Który i tak nie ma kurwa wyników.
Duolingo.
Mam chujowe zasięgi strasznie. Czy mnie to boli? Można powiedzieć, że tak. Dobra, otworzę tą paczkę. Na pewno gówno trafię. No ale otworzę. Jest tylko, to nie zawsze jest. Niemcy. CM. Hoffenheim. Jakiś przyjeb 8-5. Nie, co by sobie to gówno. Nie opłaca się w chuj. No ale zrobię. Strasznie, że się nie opłaca. Jak to mówię. Jakiś kurwa typ 8-4. Wpadł. Tak samo się nie opłaca tych SBC o tego Torresa. I Nkunku trzeba kurwa takie wymagania. Karta jest tak do dupy. Ogólnie. Kurczę. W sumie zrobię sobie to. Albo nie. Ja mam takich rywali. Ile to mam obecnie? Czekaj to. 481 kart. Do maksa mi brakuje sporo, bo max to jest 1000. Ja będę kończył, bo tu za bardzo nie ma co tu więcej robić. Tak szczerze. Do kolejnych odcinków. Trzymajcie się.